Włochy i Wielka Brytania. Widmo Rosji nad Europą.
I thank my right friend opposite, Mr. Speaker. I want to thank everybody here and hasta la vista, baby. Thank you.
Prime Minister Mario Draghi has offered his resignation to Italy's president.
Natomiast na pewno będzie to dosyć ważne dla całokształtu polityki zagranicznej Włoch, a w tym kontekście także dla polityki europejskiej.
Zmiana na najwyższych szczeblach władzy w Wielkiej Brytanii i we Włoszech to w pewnym sensie pozostawienie bez sternika jednych z dwóch największych gospodarek Starego Kontynentu, które jednocześnie stanowiły silną gwarancję wsparcia dla sił ukraińskich. Póki co panikować jednak nie można, ponieważ nie wiemy jeszcze, kto zastąpi premierów Włoch i Wielkiej Brytanii, ale bez dwóch zdań to sytuacja niebezpieczna, ponieważ na pewno będzie ją chciał wykorzystać Kreml i zdaje się, że powoli już to robi. Wojna na Ukrainie, jak wiecie, raczej jest daleko od zakończenia, a od mniej więcej miesiąca w mediach zaczął przewijać się temat srogiej zimy, jaką może nam zgotować Rosja, odcinając Europę od gazu i innych surowców energetycznych. Przykładów daleko szukać nie trzeba. Niemieckie Nord Stream 1, które dostarcza gaz do Europy Zachodniej, dopiero co Rosja przywróciła do funkcjonalności, aby po zaledwie 2 dniach ponownie go przerwać z uwagi na kolejne prace konserwacyjne innej turbiny, ograniczając gaz do zaledwie 20% dotychczasowych dostaw.
Russia announced it's cutting the flow of gas from the Nord Stream 1 pipeline to 1/5 capacity in what the EU's energy minister calls, or commissioner calls, a politically motivated move.
To czarny scenariusz przede wszystkim dla Niemców, Austriaków, Włochów oraz innych narodowości środkowo-zachodnioeuropejskich, ponieważ tak prezentuje się zależność ich gospodarek od rosyjskiego gazu.
We have made a huge step towards securing gas supplies for our citizens and economies for the upcoming winter. The negotiations were not easy, and I would like to thank all my ministerial colleagues and their teams who were working tirelessly around the clock to prove that agreeing today is not a mission impossible. I know the decision was not easy, but I think at the end everybody understands that this sacrifice is necessary. We have to and we will share the pain.
I właśnie w tym miejscu rodzi się potencjalne zagrożenie. W końcu nie trzeba być ekspertem, żeby zauważyć, że to niebezpieczne nie tylko z punktu widzenia ekonomicznego, ale też społecznego. Mieszkańcy Europy Zachodniej wojną coraz mniej się interesują, więc jeśli Europa mocniej odczuje skutki tego konfliktu, to może to spowodować niechęć wobec dalszego utrzymywania sankcji. Ten konflikt zaczyna coraz bardziej przypominać sytuację taką jak ta dotychczas w Donbasie. W końcu wojna tam trwała 8 lat, zginęło w niej ponad 10 tysięcy ludzi i nikt się tym zasadniczo nie przejmował. Nawet my jako Polacy.
W zeszły czwartek rano premier Włoch Mario Draghi złożył nieodwołalną dymisję na ręce prezydenta, więc ten musiał rozwiązać rząd. We Włoszech dojdzie zatem do przedterminowych wyborów tej jesieni, a najnowsze sondaże wskazują na to, że mogą wygrać ugrupowania prorosyjskie. Dlatego dziś sprawdzimy, co dokładnie dzieje się we Włoszech i dlaczego kraj ten stoi w obliczu bankructwa. Czy zmiana we Włoszech oraz Wielkiej Brytanii może zachwiać stabilnością całego kontynentu i Unii? Co dalej z historycznie słabym euro i bezpieczeństwem energetycznym Europy? Przyjrzymy się też temu, co dzieje się w związku z tym w Rosji. Zatem w tym momencie zapraszam Was na mój najnowszy materiał. Słuchajcie, dodaliśmy MapLorda do weryfikacji zarówno na Androidzie, jak i na iOSie, więc w ten weekend, jak tylko zostaniemy zatwierdzeni, będziecie mogli już zagrać w naszą mobilkę. Co najważniejsze, gra jest multiplayer, a nie single player, więc chcemy też pojechać w niedzielę do Warszawy, żeby się z wami spotkać i pograć. Także jeśli tylko gra zostanie zweryfikowana, to w niedzielę o 16 widzimy się pod Pałacem Kultury. Do tego czasu przygotujemy też reklamy na naszych autach, żebyście wiedzieli gdzie, co i jak. Ale tak jak mówię, teraz wszystko zależy od szybkiej weryfikacji, która zazwyczaj trwa około 2 dni. Będę was na bieżąco informować na karcie społeczności, Instagramie, Twitterze oraz Discordzie, czy faktycznie zawitamy do Warszawy, żeby się z wami spotkać. Na następnych filmach możecie też spodziewać się linku do pobrania oraz kodów QR. Także to tyle, czas już na materiał. W czwartek 14 lipca euro przez chwilę było warte mniej niż 1 dolar. To pierwszy taki raz od grudnia 2002 roku, kiedy kurs euro-USD zszedł poniżej parytetu 1 do 1. Od początku tego roku euro straciło do dolara prawie 10%. Dla całej strefy euro to ogromny problem. Jeszcze kilkanaście lat temu to Grecja była największym kłopotem strefy euro i zagrożeniem dla wspólnej waluty. Zadłużenie i niemal bankructwo tego kraju wywołało interwencję finansowych władz Unii Europejskiej i ograniczenia dla greckiego rządu przy tworzeniu budżetu. Od tamtej pory PKB na mieszkańca Grecji systematycznie spada. Jednak to nie jest jedyny kraj, który od tej pory zachwiał stabilnością całego kontynentu. Obecnie w taki sposób prezentuje się mapa zadłużenia Europy. Biorąc pod uwagę obecne koszty długu, to gigantyczny problem, który teoretycznie mógłby zaowocować bankructwem poszczególnych krajów Unii, czyli tłumacząc na prostszy język, zaprzestaniem spłaty długu.
Well, the debt crisis really becomes an issue if long-term bond yields would continue to move higher in combination with a significant further slowdown in economic growth. That is, by the way, why people are so scared about the shutoff of Russian gas supply, because that would imply a big hit to the economy. It would trigger a recession.
And then, of course, you have a problem.
Włochy to trzecia największa gospodarka Unii, a jej poziom zadłużenia doszedł po pandemii do 150% PKB na koniec ubiegłego roku. W tym roku rentowność obligacji dziesięcioletnich tego kraju wzrosła do 3,8% z 1,2% na koniec roku ubiegłego. Wielu obserwatorów i ekonomistów obawia się, że w obliczu nadchodzącej recesji Włochy mogą sobie nie do końca poradzić z kryzysem, a jeśli Włochy zbankrutują, to euro znajdzie się pod presją. Cała Unia Europejska się zachwieje znacznie bardziej niż w przypadku Grecji. W końcu Włochy są zbyt duże i zbyt ważne dla europejskiego porządku, aby tak po prostu mogły upaść. To właśnie dlatego Europejski Bank Centralny wraz z podwyżkami stóp procentowych rozpoczął nowy program skupu obligacji mający na celu scalać strefę euro i nie pozwolić na to, by koszty finansowania we wrażliwych krajach wymknęły się spod kontroli. To tak naprawdę koło ratunkowe dla Włoch, ale jednocześnie przyjęcie na przysłowiową klatę przez euro wszystkich problemów gospodarczych wewnątrz Unii. Odejście Mario Draghi w tym momencie to wielki problem. I zauważają to nie tylko profesorowie oraz eksperci, ale także sami Włosi.
Preoccupata perché non ci voleva in questo momento, è assolutamente sbagliato. Purtroppo non abbiamo persone competenti che ci governano, tutti, sono tutti responsabili. Andiamo verso una rovina.
E quali sarebbero le conseguenze per gli italiani?
Non lo so, <laughs> penso, purtroppo non riesco a immaginarle, ma ci saranno.
Disastro, perché avevamo il miglior Presidente del Consiglio d'Europa e purtroppo hanno prevalso le spinte populistiche del Movimento 5 Stelle e della Lega Nord. Io sono moderato, sono uno che sostiene Draghi perché ha fatto molto in questi 18 mesi, ci ha difeso anche in Europa.
Kraj pogrążony jest w kryzysie z powodu suszy. Brak wody ograniczył funkcjonalność elektrowni atomowych oraz węglowych. Teraz jeszcze dochodzi odcięcie gazu, a wcześniej pogłębienie zadłużenia przez lockdowny.
Non si è mai visto una cosa del genere.
La siccità sta devastando le campagne.
Danno ambientale è un danno economico.
To wszystko powoduje, że obecnie na szczycie sondaży są tam skrajnie prawicowe partie, których liderzy jeszcze do niedawna z Putinem chcieli współpracować. Sondaże sugerują, że połowa Włochów jest przeciwna wysyłaniu broni na Ukrainę, ale prawica z Giorgią Meloni na czele, mimo swoich dawnych prorosyjskich korzeni, gwarantuje, że Włochy kontynuują wysyłkę broni na Ukrainę oraz stanowczo potępiają działania Rosji. Niemniej w skład koalicji oprócz braci Włoch ma wchodzić także włoska Liga. Tutaj pojawiają się jednak głosy, że stanowisko w sprawie Rosji i Ukrainy nie jest jeszcze ostateczne. Zatem obserwując trendy we włoskim społeczeństwie, Można się domyślić, że w obliczu poważnego kryzysu energetycznego, jeśli do niego dojdzie, to nowe potencjalne władze Włoch mogą szukać stabilniejszych alternatyw na Kremlu, ale także naciskać na innych europejskich liderów, aby sprawa Ukrainy została rozwiązana szybciej z uwagi na szalejący kryzys i ryzyko upadku strefy euro. Co warte uwagi, największe gospodarki Unii po kryzysie z lat 2007-2009 jeszcze nie do końca się pozbierały, na co wskazuje zresztą krzywa PKB na mieszkańca. Ale Włochy są tutaj najbardziej dobitnym przykładem. Włosi liczyli też na szybkie odbicie gospodarki dzięki pieniądzom z Funduszu Odbudowy. Ponad 200 miliardów euro trafiło do Italii, jednak mimo dużych nadziei te zostały pogrzebane przez wojnę na Ukrainie oraz szalejącą inflację. Dlatego potencjalna recesja i energetyczny szantaż Rosji może Półwysep Apeniński dosłownie pociągnąć na dno, a wraz z nim całą strefę euro. Napięcia w Europie podsycają też inne wydarzenia, czyli na przykład odejście Borisa Johnsona z funkcji premiera w Wielkiej Brytanii. Oczywiście za nim samym ciągnęły się liczne afery i skandale, ale jednego mu odmówić nie można. Oferował on z pewnością duże wsparcie dla Ukrainy, na co wskazują dane w kwestii pomocy wojskowej. Oprócz tego krytykował on Putina, jak i cały Kreml, nawet w najmniejszych detalach. Czego najbardziej dobitnym, ale też zabawnym przykładem jest jedno ze spotkań liderów G7, gdzie Johnson zasugerował, że wszyscy ze zgromadzonych powinni się rozebrać jak Putin, żeby pokazać, że są silniejsi. Oczywiście to nawiązanie do tego słynnego zdjęcia prezydenta Rosji na koniu.
Я не знаю, как они хотели раздеться, до пояса либо ниже пояса, но думаю, что это было бы отвратительное зрелище в любом случае.
Niemniej Johnson już odszedł, ale moment, kiedy to zrobił, co tu dużo mówić, do najlepszych nie należy. Wielka Brytania będzie miała w 2023 roku najwolniejszy wzrost gospodarczy wśród krajów G7, ostrzegł w najnowszej analizie Międzynarodowy Fundusz Walutowy, przy czym ryzyko recesji na Wyspach Brytyjskich to nawet 30%. Co więcej, zbliża się jesień strajków i bolesnych negocjacji płacowych w sektorze publicznym, gdy zmuszeni pracownicy, co zrozumiałe, naciskają na podwyżki płac. W tym roku w obliczu i tak już rosnącego zadłużenia oraz ciągłej pomocy Ukrainie, a także nadchodzącego kryzysu, pieniędzy zaczyna brakować. Według Fundacji Resolution odsetek dzieci żyjących w absolutnym ubóstwie w Wielkiej Brytanii w latach 2026-2027 będzie wyższy niż na początku dekady, powodując jednocześnie niemal najgorszą sytuację w najniższej warstwie społecznej kraju we współczesnej historii.
It's been very difficult. You have to juggle with two jobs. I'm a lecturer I look after my daughter who has got mental health issues. It is hard. We demand better pay. We demand better sick pay. We demand better for our children. We are tired of being lied to. We are tired with the government that lied to us constantly. We demand, we deserve better. We demand better pay. We demand sick pay. That's why we are here today. All the workers in England, they deserve better because they work very hard. Thank you.
Pogłębiające się różnice w jakości życia Brytyjczyków oddają te wykresy, które teraz widzicie na ekranie. Przede wszystkim koszty życia uległy zasadniczej zmianie. To natomiast wpływa na nastroje, które się radykalizują i nie każdy rozumie, po co wspierać Ukrainę, skoro u nas samych jest źle. Walka o rolę premiera rozegra się teraz pomiędzy Liz Truss, obecną minister spraw zagranicznych, a Rishim Sunakiem, który jest ministrem finansów. Truss zapewne kontynuuje cele Johnsona i zintensyfikuje wysyłkę sprzętu do Ukrainy, ale jeszcze bardziej pogłębi różnice między Wielką Brytanią a Unią. Sunak natomiast skupi się na gospodarce i ograniczy wydatki wojskowe.
Is now the right time to cut taxes, Rishi Sunak?
Well, look, we all took a decision to protect the economy and support the NHS through COVID. And of course, we all knew there was a bill that we needed to pay for that.
Under my plans, we would start paying down the debt in 3 years' time. So I'm not putting it on the never, never. I would start paying it down in 3 years.
Liz, that's simply not right. You've promised almost £40 billion of unfunded tax cuts, £40 billion more borrowing.
Excuse me, you.
That is the country's credit card. It's our children and grandchildren, everyone here's kids, who are going to have to pick up the tab for that.
That is not true.
And there's nothing conservative about doing that.
Rishi, that is not true. Under my plans, we would start paying down the debt in 3 years.
Kandydaci mają swoje plusy i minusy, a słabości jednej, jak i drugiej strony będzie chciała zapewne wykorzystać Rosja. W drugiej połowie września na terenie Ukrainy zaczną padać ulewne deszcze, więc przemieszczanie ciężkiego sprzętu będzie mocno utrudnione. Podkreślał to w Onecie generał Waldemar Skrzypczak. Rosjanie dalej zajmują znaczną część południowo-wschodniej Ukrainy. Utrzymanie przez nich tych pozycji będzie uciążliwe dla całej Europy, ponieważ wojna w powietrzu będzie dalej wisieć. A kwestia Ukrainy nie będzie rozwiązana, więc Rosjanie będą szantażować Europę surowcami energetycznymi, być może po to, żeby dojść do jakiegoś porozumienia, aby ten konflikt zakończyć. Chociaż tutaj trzeba być ostrożnym. Póki co w Europie zbliża się okres zmian i zima, więc Rosjanie będą grali na czas, ale jednocześnie możemy spodziewać się kolejnych ataków hakerskich i próby ingerencji w lokalne nastroje, a następnie to, jak ostatecznie zagłosują obywatele poszczególnych krajów. Walka w social mediach trwa w najlepsze i to właśnie taka manipulacja przyczyniła się do zwycięstwa Donalda Trumpa w 2017 roku. Następnym przykładem może być też ostatnia walka Ławrowa i Unii Europejskiej na tweety.
Ten rosyjski został udostępniony w Afryce niemal 100 tysięcy razy, w którym to przedstawia się Unię za winowajcę braku dostępu do żywności w biedniejszych afrykańskich krajach. Zatem to, co wydarzy się we Włoszech czy Wielkiej Brytanii, będzie miało kolosalny wpływ na przyszłość kontynentu w najbliższym czasie. A ten do najprostszych należeć nie będzie, obserwując globalne trendy oraz manipulacje cenowe, o których mówiłem wam w poprzednim materiale. Dajcie znać, co sami na ten temat sądzicie. Dzięki wielkie za dziś i trzymajcie się. Cześć!